I, i zazwyczaj chciałem wszystkiego doświadczyć i też chciałem w swoim życiu doświadczyć, jak to jest zagrać w rosyjską ruletkę. Otóż w rosyjską ruletkę grałem dwa razy w życiu. Żeby była jasność, nigdy więcej już to nie zagram. Może opowiem o pierwszym przypadku. Eee, I o innej stronie. Eee, słyszeliście może o chemicznej kastracji? Wszyscy byliśmy jej poddawani, oprócz jednej osoby, mnie. A dlaczego? To wam powiem, bo to totalny, totalny przypadek. Przez e, do roku dwutysięcznego, to już siedziałem się tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy, jakieś jak dwadzieścia lat już siedziałem, to przez dwadzieścia lat wszyscy byli poddawani tak zwanej chemicznej kastracji. Ja na szczęście nie, a tylko z jednego banalnego powodu, później, później wam o tym opowiem.
Złe zamiary. No i cię miło poznać, ale no zjebałem totalnie i jest mi przykro, nie? I tyle ci mogę powiedzieć.
No dobrze.
Bo nie chcę tutaj teraz nie wiadomo co też.
No dobrze, w takim razie widocznie nie rozumiesz tego, co powiedziałem. To teraz y, tyle przygłupie, wytłumaczę ci to kurwa łopatologicznie, ponieważ dzieli nas przepaść ewolucyjna.
A chodzi o... no.
Jak już powiedziałem, to na mnie mówią margines. A ty robiłeś to wszystko dla zasięgów, dla kapusty, dla siana.
W życiu.
Y, bardzo, bardzo w perfidny sposób.
Złe zamiary.
Powstały właśnie owe pierwsze fortuny. Wtedy był tak zwany okres przejściowy, tuż przed demokracją, tuż przed okrągłym stołem i naprawdę, co tu się działo? Dziki Zachód. Dobra, ale